Dzień dobry. Pokażę Państwu oznaczenie CRP u małego pacjenta w domu. Badanie CRP służy m.in. do diagnostyki infekcji. Dzięki metodzie, którą stosuję, wynik otrzymujemy już po około 5 minutach. Do badania wystarczy nieduża kropla krwi pobrana z opuszka palca, bądź też z probówki z krwi, która została pobrana do innych badań. Po przygotowaniu zestawu należy zdezynfekować opuszek oraz nakłuć opuszek. Proszę o rękę. Rękę można trzymać w powietrzu. Delikatnie nakłuwamy paluszka. Czy bolało? Krew pobieramy do pipety. Dziękuję. Następnie pobraną krew przenosimy do buforu. Otwieramy zestaw z płytką testową. Jednolity roztwór przelewamy na płytkę testową. Po około 5 minutach będziemy mogli odczytać wynik na podstawie wzoru. Po około 5 minutach odczytujemy wynik testu na podstawie załączonego wzoru. Ewidentnie widać, że nasza pacjentka jest zdrowa. Test pokazał ujemną wartość CRP poniżej 10 mg na litr. Pozdrawiam Państwa i zapraszam do kontaktu.